Gdy Jezus przyszedł do domu pewnego przywódcy faryzeuszów, aby w szabat spożyć posiłek, oni go śledzili. Potem opowiedział zaproszonym przypowieść, gdy zauważył, jak sobie pierwsze miejsca wybierali, tak mówił do nich. Jeśli cię ktoś zaprosi na ucztę, nie zajmuj pierwszego miejsca, by przypadkiem ktoś znamienitszy od ciebie nie był zaproszony przez niego. Wówczas przyjdzie ten, kto was obu zaprosił, powie ci, ustąp temu miejsca. A wtedy musiałbyś ze wstydem zająć ostatnie miejsce. Lecz gdy będziesz zaproszony, idź i usiądź na ostatnim miejscu. A gdy przyjdzie ten, który cię zaprosił, powie ci, przyjacielu, przesiądź się wyżej. I spotka cię zaszczyt wobec wszystkich współbiesiadników. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Do tego zaś, który go zaprosił, mówił także: gdy wydajesz obiad albo wieczerzę, nie zapraszaj swoich przyjaciół, ani braci, ani krewnych, ani zamożnych sąsiadów, aby cię i oni nawzajem nie zaprosili i miałbyś odpłatę. Lecz kiedy urządzasz przyjęcie, zaproś ubogich, ułomnych, chromych i niewidomych, a będziesz szczęśliwy, ponieważ nie mają czym tobie się odwdzięczyć. Odpłatę bowiem otrzymasz przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Oto słowo Pańskie. Usiądź na chwilę. Już na początek tego roku naszego, powakacyjnego, dostajemy Ewangelię, która może być świetnym takim nie tyle testem, ale takim poradnikiem, o, to jest to słowo, dla wszystkich, co organizują śluby, szczególnie wesela. Czyli jak macie układać listę gości, kto gdzie siedzi, kto z kim siedzi, no to zaczynacie. Układacie ten stolik, ten z tamtym. A co więcej, jako że wy jesteście tymi, którzy zapraszają, no to co dzisiaj Jezus ci mówi? Nie zapraszaj przyjaciół ani braci. Nie zapraszaj krewnych, ani zamożnych sąsiadów, aby ci oni nawzajem nie zaprosili. Przecież tak jest. Przecież jak kogoś zapraszacie na wesele, to potem pasuje go część w drugą stronę, czy też oni kiedyś zaproszą. A co mówi Jezus? Lecz kiedy urządzasz przyjęcie weselne, zaproś ubogich, ułomnych, chromych i niewidomych. I to nie tylko, że chodzi o wesele, przede wszystkie inne. Prymicje dla księdza, czy chrzciny, czy ktoś organizuje jakiś jubileusz, ktoś ma firmę 15 lat i chce zaprosić. Kogo zaprosisz? No właśnie.
Dzisiejsza Ewangelia jest trudną Ewangelią, ale ona tak naprawdę zaczyna się od momentu, w którym Jezus zostaje zaproszony na ucztę i jest śledzony. A faryzeusze go śledzili nie dlatego, że go lubili, nie dlatego, że był taki fajny i chcieli słuchać każdego słowa, bo byli w nim zachwyceni. Śledzili go w niecnych zamiarach. Czyli zobaczcie, dzisiejsza Ewangelia jest tak naprawdę o tym, co na zewnątrz i co wewnątrz. Bo na zewnątrz wszystko gra. Przecież mamy ludzi, którzy idą za Jezusem. A niektórzy idą za Nim, bo dla nich jest kimś ważnym, kimś wyjątkowym, a inni idą dlatego, że chcą go pochwycić na słowie, chcą mu dowalić. Ale co więcej, czegoś się nie spodziewają. Bo ewangelista dodaje, poza tym, że oni go śledzili, to Jezus też ich śledził. Jezus też im się przyglądał. I cała ta historia dzisiaj zaczyna się od momentu, w którym Jezus zauważył, że zajmują pierwsze miejsca. I oczywiście dzisiejsza Ewangelia jest bardzo czarno-biała. I tak możemy ją potraktować. Czyli mamy dwie grupy ludzi, mamy pysznych i mamy pokornych. Pyszni siadają z samego przodu, pokorni jak najbardziej siedzą z tyłu. Czy jak ktoś tam słucha tej mszy pod Orbisem, to jest chyba najpokorniejszy z pokornych. Jak ktoś słucha tej mszy pod ścianą banku spółdzielczego, to tym bardziej. Albo to na 1 maja, to też cię pozdrawiam. Musisz być naprawdę pokornym człowiekiem. Tylko że to byłoby zbyt proste. Bo nie od miejsca, które zajmujemy, jesteśmy pokorni albo nie. Bo co Jezus dodaje? Kiedy jesteś zaproszony, nie zajmuj tego pierwszego miejsca, bo ktoś znamienitszy od ciebie może to miejsce potrzebować. Pierwsza rzecz, to nie ja decyduję o tym, czy jestem znamienity, czy nie. Czy ja jestem wyjątkowy, czy nie. Ktoś o tym decyduje. A kto decyduje? Jezus. I On nam wszystkim mówi, kto jest wspaniały. Oczywiście nam wszystkim mówi, że jesteśmy cudowni, wspaniali i oczywiście. Ale Bóg chce mieć obok siebie tych najbardziej wyjątkowych. Ale dodaję, że jeżeli nas będą przesadzać, no to będzie wstyd. I myślę, że tak naprawdę to, czy jesteś pokorny, czy ja jestem pokorny, czy nie jestem pokorny, czy jestem pyszny, czy nie, to nie chodzi o zajmowanego miejsca. Jezusowi tak naprawdę chodzi o wolność wewnętrzną. W dzisiejszym pierwszym czytaniu było o tym z Księgi Mądrości. Ojciec mówi synowi: synu, z łagodnością prowadź wszystkie swoje sprawy.
I to jest chyba test na to, czy jestem pokorny, czy nie. Łagodność. Dlaczego? Bo pewnie znacie przepokornych ludzi. Ja pochodzę z pięknej parafii Czeczewina, kiedyś do niej należała Niskowa, już święty pamięci ksiądz Bolesław Kumor, profesor KUL-u, w momencie został infułatem, przepokorny człowiek. Oblewał wszystkich, kogo tylko się dało, ale to zostawiamy. I kiedy został tym infułatem i proboszcz Czeczewiny ogłosił to wszystkim ludzi, i żeście widzieli, jak, znaczy nie, możecie tylko wyobrażać, człowiek cichy, pokorny, nagle tak się oburzył, tak się zaczął, nie wrzeszczał, ale całym swoim ciałem pokazywał, że się nie zgadza z tym, co ksiądz powiedział, w sensie, że ogłosił, jakim prawem i w ogóle. Czyli zobaczcie, po czym poznać, że jestem pokorny, a nie łagodność. Czy jak ktoś przychodzi, jesteś na uczcie, wsadzają cię tu lub tam i w momencie cię przesadzają. Nie ma znaczenia, czy z ostatniego miejsca, czy na pierwsze, czy z pierwszego na ostatnie, po czym poznać, że jesteśmy pokorni? Że tobie to nie, że wszystko jedno. Przyjmujesz to z łagodnością. Czy ktoś mówi, słuchaj, potrzeba, żebyś się przesiadł. Spoko, idę. Ktoś mówi z tyłu, chodź do przodu. Nie ma problemu. A zobaczcie, jak my bardzo często w swoim życiu, niby tacy pokorni, tacy fajni, a zobaczcie, jak my się zapieramy nogami i rękami, czymkolwiek tylko się da, żeby nas nie przesadzili, bo mi tu dobrze. Czy mi dobrze w tej pierwszej ławce, albo mi dobrze pod Orbisem. A chodzi o łagodność, chodzi o obojętność. Coś, do czego tak naprawdę bardzo często nas wzywa nasz założyciel, ojciec Ignacy Loyola. On mówi bardzo często o tej łagodności, o obojętności. Czy mówią, każą iść tam? Idę. Każą iść gdzie indziej? Idę. Oczywiście to nie jest tak, że to jest takie łatwe, osiągnięcie tej obojętności, tej łagodności. Tym musimy się ćwiczyć. Ja jako typowy biczycok i w ogóle sądeczok, to w ogóle mam problem z łagodnością i z pokorą, ze wszystkim, co tylko się da. I pamiętam w nowicjacie, odkrywając, że mam z tym problem, przez 2 lata się modliłem, Panie Boże, daj mi pokorę i w ogóle. I bardziej się modliłem, tym tej pokory było mniej. A kiedy zacząłem na tym w końcu pracować, to zaczęło jakieś owoce przynosić. I to nie jest tak, że my jesteśmy zawsze super pokorni, zawsze super łagodni. Będzie gorszy dzień, będzie niewyspanie, będzie zmęczenie, będzie wiele innych rzeczy i musimy o tym pamiętać. Ale pracowanie nad łagodnością, pracowanie nad obojętnością to jest wspaniała rzecz. I my się tego uczmy. To nie jest tak, że dziewczyna cię rzuca, mówisz, jestem obojętny, idź do następnego, szukaj swojego szczęścia. Wyrzucają cię z roboty, mówisz, nie ma problemu, znajdę sobie inną.
Są momenty takie, że będzie nas to cholernie bolało. Ale Jezus mówi, bądź łagodny i obojętny. Uczmy się tego, bo dzięki temu to nasze życie wygląda całkowicie inaczej. Bo dzięki temu te nasze kryzysy będą trwały krócej. To wszystko wygląda całkowicie. My, jezuici i nasi przełożeni mają taką tendencję, że ćwiczą nas wszystkich w pokorze. W różny sposób to robią, przez dyspozycje czy decyzje. I bardzo często my też innych czasami nieświadomie też w ten sposób ćwiczymy. Tylko rzeczy z wakacji, nie wiem, czy śledziliście nasz profil parafialny. Odwiedził nas w wakacje, niecelowo, pewnie przypadkiem, kardynał Krajewski. To jałmużnik papieski, ten, który rozdaje wszystkie pieniądze papieża, które ma na prawo i lewo, biednym, nie tylko komu tylko się da. I on tu odpoczywał zawsze wakacje w okolicy Piwnicznej i przyjeżdżał rano, chciał dołączyć się do mszy świętej, a że my pilnujemy, żeby jak w zakrystii ma nikogo, to zamykamy. To na dzień dobry zakrystia była zamknięta, nie mógł się dostać. Aż w końcu się dostał, bo zaczął pukać, to już późno było, szybko dali mu albę, szybko ubrali go do mszy i tak wyszli. Może i moi współbracia byli zaspani, nikt nie poznał, że to kardynał, nikt nie poznał, że to kardynał Krajewski. No jak sobie odprawiali tę mszę. Do momentu, w którym, bo podczas mszy świętej, w którym biskup mówi, wspomina biskupa miejscowego, mówi i ze mną niegodnym sługą. Wtedy się wszystkim otworzyło oczy, że to może być jakaś ważna osoba. Ale do końca mszy świętej był zwyczajnym księdzem, który przyszedł. I wiecie, nie zrobił im awantury, nie nakrzyczał na nich, że nie pozwolili mu, w ogóle o to nie prosił, nie kazali mu przewodniczyć tej Eucharystii. Potem przyszedł na śniadanie, zjadł sobie bez żadnego oburzenia i nie trzasnął drzwiami, to w takim razie szukam innego kościoła. Potem poznać wielkość. I to nie jest tak, że my się z tym rodzimy. To nie jest tak, że to tak wychodzi od tak. Ta łagodność, ta obojętność w takich właśnie sytuacjach sprawiają, że ty jesteś wielkim człowiekiem. I to w ten sposób to nieraz was zachęcam do stania w kolejkach. Nie ma lepszego miejsca niż stanie w kolejce na ćwiczenie łagodności, obojętności, wszystkiego. Ile kłótni przy kolejkach, ile awantur, bo komuś się spieszy, bo ja tu stałem, a pan tu nie stał, bo czemu nie czwarta kasa? Zobaczcie, że my tu niby się ćwiczymy, Panie Boże, daj mi pokorę, a potem trzeba postać 2 sekundy dłużej przy kasie, to już pokory brakuje.
Dobrą Ewangelię dostajemy na ten rok. Trochę o łagodności, trochę o tej obojętności. Zacznijmy to wszystko wprowadzać w życie. A jak ktoś jest odważny i robi wesele, to weź wyślij mailem, wybierze 150 osób pierwsze, które przyjdą. Zobacz, co z tego wyjdzie. Zaryzykuj.